Cześć, kochanie. Nad czym tak myślisz?
A tak się rozmarzyłam.
A o czym?
A o dobrej książce, kocyku, fotelu.
No brzmi, jakby do pełni szczęścia brakowało tylko pysznej kawy.
Czy to propozycja?
Oczywiście, że tak. W takim razie zróbmy sobie latte macchiato.
A.
To dobrze się składa, że nasz ekspres do kawy marki DeLonghi, oprócz tego, że ma oczywiście pojemnik na kawę, którą zaraz zmieli, ma również bardzo bogate, intuicyjne i przejrzyste menu, dzięki któremu za jednym przyciśnięciem od razu zrobimy sobie kawę, w tym przypadku latte macchiato. No i pięknie.
Czy ty to widzisz? Wow.
Dodamy do tego bitej śmietany, a na koniec zaś przyozdobimy czekoladowymi jajeczkami. To co, Bączku, myślę, że czas na zasłużony odpoczynek.
O, dziękuję.
Mamo, tato, nudzę się.